Witaj w kolejnym odcinku podcastu Pełne Serca. Ja nazywam się Ela Compton, a dzisiejszy odcinek, ostatni już przed przerwą świąteczną, będzie poświęcony równowadze, czyli temu, jak możemy pomagać sobie w sytuacjach trudnych, sytuacji stresu, jakie trzy elementy mogą nam pomóc w przywróceniu balansu, regulacji naszych emocji, stworzeniu takiego mikrodystansu do naszej sytuacji, do naszego stanu emocjonalnego. Być może czujecie narastający stres i napięcie związane z świętami, też z tym, że pewne rzeczy, pewne projekty trzeba dokończyć. Okres przedświąteczny bardzo często generuje dużo napięcia, antycypacji, stresu. Też zazwyczaj jest to po prostu intensywny okres, w którym mamy naprawdę dużo do załatwienia. Są różne spotkania, wydarzenia związane z świętami, z końcem roku. Jednocześnie próbujemy dokończyć projekty, pokupować prezenty, zorganizować jakieś spotkania. I ta intensywność jest również niezgodna z naturalnym rytmem. To jest teraz najciemniejsza część roku. Jest bardzo mało światła słonecznego. W naturalny sposób nasze ciała chciałyby się zregenerować, odpocząć, a zmuszamy je do gonitwy, stymulujemy sztucznym światłem do tego, żeby działały dłużej i bardziej intensywnie. Nic więc dziwnego, że działamy często w tej końcówce, tuż przed świętami, przed końcem roku, w tym trybie zagrożenia, ochrony przed zagrożeniem, czyli walka, ucieczka, zamrożenie. Gonimy swój ogon, ogon spraw do załatwienia. Część oczywiście tego poczucia zagrożenia to też jest element, który dotyczy naszej samooceny, naszych różnych wewnętrznych nawyków myślowych. My sobie również dodajemy stresu, jak to dosyć często powtarzam, surową samooceną, czyli też takim oceniającym komentowaniem tego, jak funkcjonujemy, zwłaszcza kiedy coś nam nie wychodzi. No i takie mikroagresje wobec siebie też są elementem naruszenia, które generuje taką nadaktywną reakcję na stres. No i ten przewlekły stres związany z taką nadaktywną reakcją może prowadzić do lęku, do depresji, nadużywania substancji odurzających, ale też impulsywnych zachowań, no i ogólnie do różnych zaburzeń. Na szczęście mamy w kieszeni jako ssaki inny system, który możemy uruchomić. Jest to system opiekuńczy ssaków. On ewoluował tak, żeby niemowlę, które jest przecież bezbronne, było bezpieczne, pozostając blisko matki. On jest wyzwalany przez kojący dotyk, delikatne wokalizacje, taki miękki, ciepły ton głosu. Uwalnia oksytocynę i pomaga niemowlęciu i rodzicom czuć się bezpiecznie. I kiedy zastosujemy elementy, trzy elementy, te trzy filary równowagi, za pomocą fizycznych gestów, łagodnego tonu głosu, możemy wygenerować poczucie bezpieczeństwa. Przeciwdziała mu stresowi generowanemu przez system ochrony przed zagrożeniami. Stresowi, czyli tej fizjologicznej reakcji.
Jeżeli lubisz ten podcast, to podziel się nim ze znajomymi, daj kilka gwiazdek, napisz recenzję i subskrybuj. Dziękuję.
Te trzy elementy, trzy filary, o których dzisiaj będę mówić i które właśnie są takim antidotum na fizjologiczną reakcję na stres, bycie w napięciu, to życzliwość zamiast ostrego, oceniającego samosądu. Drugi element to wspólne człowieczeństwo, normalizacja pewnych problemów, które się mogą pojawić w naszym życiu, zamiast poczucia izolacji i takiego przekonania, że to tylko mi się zdarza, tylko ja sobie nie daję rady. I trzeci element to uważność, która pozwala nam wyjść z ruminacji, z nadmiernej identyfikacji z problemem. Te trzy filary, te trzy percepcje, takie zmiany percepcyjne możemy praktykować właściwie 3 minuty. To nie jest coś, co wymaga długiej praktyki. A dlaczego to działa? Omówię teraz bardziej jeszcze dokładnie każdy z tych elementów. No, życzliwość to po prostu traktowanie siebie z troską, zrozumieniem, wsparciem. Traktowanie siebie tak, jakbyśmy traktowali dobrego przyjaciela, przyjaciółkę albo kogoś bliskiego. Większość z nas traktuje siebie bardziej surowo. Mówimy do siebie okrutne rzeczy, których nie powiedzielibyśmy do nikogo innego.
I ta krytyka wewnętrzna jest czymś, co samo w sobie dodaje nam stresu. Ta życzliwość i współczucie to też jest pragnienie, wysiłek, żeby złagodzić nasze cierpienie. W tym współczuciu jest również pewien element działania, tego, że chcemy w jakiś aktywny sposób się ochronić, wspierać, pocieszyć. Kiedy odczuwamy ból, odczuwamy stres, kiedy pojawiają się jakieś trudności. Ważny jest też jeszcze taki jeden element, że w życzliwości, współczuciu, które mamy dla siebie, te elementy miękkie i te elementy stanowcze powinny być w równowadze, bo są sytuacje, w których musimy postawić granice, żeby się ochronić. Może czasem musimy postawić te granice również sobie. Wspólne człowieczeństwo. W tym filarze najważniejsza zmiana polega na tym, że zaczynamy postrzegać nasze niedoskonałości, zmagania, trudności jako naturalną część życia, jako naturalną część ludzkiego doświadczenia. Uznając, że każdy z nas z czymś się boryka, każdy z nas cierpi. Oczywiście z całą świadomością, że które grupy albo konkretne jednostki mogą cierpieć bardziej z powodu dyskryminacji, swojej historii życiowej. Natomiast każdy z nas od momentu, kiedy się rodzi, jest narażony na trudności, na stres, na cierpienie. I rozpoznanie tego, że to jest normalna, naturalna część ludzkiego życia, a nie jakaś moja osobista porażka, jest bardzo ważne, żebyśmy mogli wyjść z poczucia izolacji, przekonania, że jesteśmy w jakiś sposób wadliwi. I często jest tak, że kiedy się z czymś zmagamy, kiedy ponosimy porażkę, czujemy, że coś poszło nie tak, mamy poczucie, że to nie powinno się wydarzyć. Jest takie poczucie nienormalności w naszej kulturze. Prowadzi do wstydu i właśnie do takiego poczucia izolacji, że to ja jedyna sobie z tym nie radzę. A kiedy łączymy się w naszych myślach z ludźmi, z innymi ludźmi, którzy doświadczali podobnego bólu, a może nawet w tym momencie go doświadczają, czy podobnych trudności, no to sprawia, że czujemy się mniej odizolowani, czujemy się po prostu częścią większej społeczności. Trzeci filar, uważność, czyli takie bycie tu i teraz, bycie przytomnym na to, co w tej chwili się dzieje, bez uciekania w historię, którą nasz mózg natychmiast projektuje, w jakieś rozpamiętywanie tego, co się wydarzyło, tylko w to, jak ja w tej chwili się czuję, co w tej chwili się ze mną dzieje. Taka świadomość, że w tym momencie z czymś się zmagam, w tym momencie cierpię, to jest pierwszy krok do tego, żeby móc sobie pomóc i żeby móc dać sobie współczucie, życzliwość. Ta uważność pozwala nam zwrócić się też ku bolesnym uczuciom, czyli być z nimi, trzymać je z czułością, wsparciem, takimi jakimi są. Uważność to jest taki zrównoważony stan świadomości, bo nie tłumimy, nie unikamy tego, co się dzieje, tego, co czujemy, ale też nie dajemy się ponieść jakiejś dramatycznej historii, fabule, która jest związana z tym, co się dzieje. Czyli nie pozwalamy sobie na taką nadmierną identyfikację z trudnością, z tym, co się z nami dzieje. Historię pod tytułem no tak, bo ja zawsze, bo on zawsze, bo oni, bo ja, tak? To jest o tym, jak ja się w tym momencie czuję i co mogę dla siebie zrobić i co w ogóle mogę z tym zrobić. Czyli uważność to zwracanie uwagi na to, czego doświadczamy, dostrzeganie tego, co się pojawia w danym momencie. To jest pierwszy filar. Drugi, wspólne człowieczeństwo, świadomość, że tak właśnie wygląda ludzkie życie, że to ta emocja, to, czego doświadczam, jest po prostu ludzkim doświadczeniem. Nie jestem sama, nie jestem sam w tym. Jakiegokolwiek uczucia bym w tym momencie doświadczała, prawdopodobnie są tysiące ludzi na ziemi, którzy również go doświadczali, doświadczają być może nawet w tym samym momencie. To jest drugi filar. I trzeci, życzliwość. Oferowanie sobie ciepła, troski, wsparcia, zachęty, ale też ochrony, stanowczości. I kiedy zbudujemy te trzy filary równowagi, trzy filary współczucia dla siebie, właśnie za pomocą gestów, łagodnego tonu głosu, możemy wygenerować poczucie bezpieczeństwa, które łagodzi stres. Po prostu nasz mózg przełącza się z tego trybu ochrony przed zagrożeniami do tego trybu opiekuńczego.
I zwróćcie uwagę, że te trzy filary są antidotum na nasze automatyczne reakcje, które potęgują obciążenie naszego systemu nerwowego. Czyli ta niekonstruktywna trójca reakcji na stres wymierzona w siebie, i samokrytyka, izolacja, ruminacja, jest zastąpiona przez życzliwość, poczucie wspólnoty człowieczeństwa i przez tą świadomość bycia tu i teraz. W ten sposób, używając współczucia dla siebie, regulujemy stres poprzez afiliację, czyli ten ssaczy instynkt opieki. I możecie wypróbować sobie takie trzy kroki, kiedy znajdziecie się w trudnej sytuacji. Zatrzymać się na moment, po pierwsze uświadomić sobie, ok, to jest bardzo trudny moment, z czymś się zmagam w tym momencie, to jest stres. Potwierdzić sobie to zmaganie wspierającym głosem. To jest naprawdę trudny moment. Następnie uświadamiając sobie, że tak jak ja, pewnie wiele innych osób w tej chwili jest w stresie, w biegu, a być może jest w stresie przy świątecznym stole. Cokolwiek to jest, co jest Twoją trudnością, z czym Ty się zmagasz, na pewno są inni ludzie, którzy się też z tym zmagają. I trzeci element. Z czego teraz potrzebuję? Życzliwość wobec siebie, a może postawienie granic, może jakieś wygospodarowanie przestrzeni, może powiedzenie nie paru sprawom. Jak mogę siebie wesprzeć? Troską, ale też właśnie stanowczością, motywując się w jakiś sposób. Najłatwiej właśnie znaleźć odpowiedź na to, zadając sobie pytanie, nasze koronne pytanie w trosce o siebie. Jest odcinek temu poświęcony, możesz posłuchać go. Czego teraz potrzebuję? I z tym pytaniem zostawiam Was na ten okres świąteczny, życząc Wam miłych chwil i radości. I do usłyszenia w kolejnym roku.
Dziękuję Ci, że poświęciłaś, poświęciłeś tych kilka chwil swojemu dobrostanowi. Bo korzystamy na tym wszyscy. Partnerem tego podcastu jest samowspółczucie.pl. Sprawdź aktualne kursy i warsztaty, a ja dziękuję wszystkim osobom, dzięki których hojności ten podcast mógł powstać. Jeżeli chcesz dołączyć do tego grona, link do społeczności znajdziesz na stronie podcastu pelneserca.pl.